Cześć. Cześć, znowu Remnant z.
Ze mną.
To mnie to jakoś kurwa nie dziwi.
<laughs>
Raz byś się normalnie przedstawił.
Otóż nie.
Nie, jego ściga FBI, on się nie może przedstawiać.
Tak. Może nie mów tak głośno, bo zaraz mi na chatę wjadą.
Tak nikt nie wie, kim jesteś, kurwa. Wiesz, co jeszcze mogło być ciekawe? Może nie ciekawe, ale jakkolwiek użyteczne co do tego, o czym przed chwilą rozmawialiśmy.
No. Co?
Wspominanie o tym na nagrywkach.
Na nagrywkach? My nie robimy nagrywek, tylko streama.
Żeby było... No ale ja z tego później robię odcinki, nie?
No to możesz wspominać, przecież ja ci nie bronię. To nie jest tajemnica państwowa, I guess.
Ja nie mówię, że mi broni, że mówię, że to może być fajne, żeby zacząć o tym coś wspominać, żeby była jakaś podbudówka do tego. No, na przykład pierdolnąłbym...
No to będziesz
No.
rzucał?
Co będę rzucał?
Nasze remnantowe przygody?
No. To myślisz, że z czym ja jestem do tyłu z edytowaniem?
No co ty to teraz obrabiasz? Remnanta?
Nie, teraz, w tym momencie nie, ale ogólnie tak.
Aha, no tak, logika.
No bo dodaję przecież licznik śmierci na przykład.
A, no tak, tak.
To muszę przejrzeć całego woda z tego. No to wyobraź sobie 3 godziny.
No to zaanonsuj nam ładnie tutaj.
Co?
No zaanonsuj, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, no.
Projekt? No to generalnie rozmawiamy o projekt mówcy, który jest jeszcze bardzo kurwa na kościach, że tak powiem. Projekt na ościach, nawet lepiej.
Na ościach ja bym powiedział, nie na kościach.
Kurwa, nie strzelaj do immolatora, baranie! Za każdym jebanym razem. Wracając. Projekt będzie polegał na tym, że będziemy pisać i... Kurwa, się wyjebałem. Się skupiłem na tym.
Jak ty się wyjebałeś?
No bo dostałem młotkiem, siekierą, a się skupiłem na mówieniu o tym i żeby powiedzieć tak, żeby to miało składny sens, a kurwa wyszło jak zawsze. <clears throat> W każdym razie teraz mam czas mówić. Że będziemy sobie pisać jakieś różne opowiadania i je jakoś dubbingować, w sensie czytać.
Aha, no tak.
Taki jest koncept, takie założenie na chwilę obecną. W zależności od tego, jak to pójdzie, to może zaczniemy łapać sobie jakiś pasaży.
Widzowie będą mieli jak berety, będziemy się śmiać i będzie śmiesznie i zabawnie, więc
Tak, będę miał jak berety, będziemy się wyzywać.
czekajcie niecierpliwie, bo będzie ogień w piekarniku.
No teraz to za bardzo sprzedałeś, teraz już za duża presja.
No ty pierdolisz farmazony i jak ja bym miał tego posłuchać, to bym się nie zachęcił, tylko zniechęcił prędzej.
Nie no, śmieję się przecież, kurwa.
<laughs>
Ja mówię po prostu, czym jest. Żeby było w ogóle wiadomo, o czym mówimy. Będziemy o tym rozmawiać w trakcie streama. To wtedy będzie jakaś podbudówka do tego. Rozumiesz?
No, nie wiem, o czym mamy tak rozmawiać, jak już powiedzieliśmy, co mieliśmy chyba powiedzieć.
No ale mówię tak ogólnie, jakbyśmy o tym wspominali, uważaj na górze. Uważaj Molaki. Kurwa no!
<laughs> Oj, myślałem, że to ten, co wcześniej w niego strzeliłem.
Każdym jebanym razem.
Myślałem, że to nie on.
Widzisz przecież, że ma koło siebie.
No nie widziałem, bo się odwróciłem i strzeliłem w niego.
Się nie odwracaj.
I ja miałem strzelić w tego pierwszego, a nie w tego niego, o.
Tego niego.
Tak, w tego niego, no.
Tego niego. Ja tak w ogóle teraz się zastanawiam, że może mógłbym coś też narysować, żeby wrzucić na Instagrama, na ten kanał, na ten profil. Cokolwiek takiego, wiesz, w ramach jakby zapowiedzi.
No nie wiem, jak chcesz.
Czy to by było spoko, tylko żebym się ogarnął z czasem.
Ej, stamina nie schodzi, jak bijesz z rączki?
Nie, nie sobie. Czemu ja tak zapierdalam na melu cały czas?
No czemu ja myślałem zawsze, że schodzi?
Ja tak samo, ale to w pierwszym tym zauważyłem, że to rzeczywiście tak nie jest. Plecy?
One mu całą tarczę zbijają.
No.
<laughs> Ale go pizgają, ja dupia.
Uważaj.
Nie no, one są tak OP.
To strasznie powiem. Jak się cieszę, że nam się akurat to wylosowało. Kurwa, znowu immolator.
Emulator biegnie.
Nie będziesz w niego strzelał, to nie będzie biegł.
A, no tak, ja go jebłem i on mnie zabił. Ciekawe.
No ale jestem ciekaw, jak pójdą te testy z projektu Mówcy.
Zobaczymy, zobaczymy.
To ma fajny potencjał, jeżeli nam się będzie to chciało rzeczywiście, wiesz, dobrze ogarnąć.
No już chciałem w niego strzelić, a bym cię sprankowałem, go strzelił, co?
No właśnie, kurwa, tak myślałem, że zaraz... Myślisz, że ja specjalnie stanąłem tak, żebyś strzelił we mnie, a nie w niego, nie?
Dobra, laga mam znowu. No już chyba nie mam. No już nie mam.
Szczególnie, że ty częściej strzelasz do mnie, jak do nich.
No zdarza się. Aha.
<laughs> Ten, co mu w plecy rzucił i go zabił.
Co się stało? Ja pierdolę.
I zostawiłem tego jednego dla mnie, a temu w plecy rzucił od tyłu. Bo chciał we mnie trafić.
A ja temu jeszcze jebnąłem, nie? Kurwa zaś. Co to jest, kurwa? A, ten sam co ostatnio.
Wyjebs.
To od tego się ostatnio wyjebaliśmy.
Żeby nam od pleców nie zaszło. Tak.
Spierdolił do tyłu.
Gdzie on poszedł? Do tyłu?
Tu jest w rogu. Tu, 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 tu. Kurwa. Jebany chuj. Ała! Wstałem.
Kurwa.
W tę stronę. Weź mi podnieś. Uważaj, bo stoi w drzwiach.
Gdzie on jest?
Stoi w drzwiach. Za tobą będzie?
Kurwa, jeden pocisk! Nie!
Kurwa.
Ja pierdykam, jeden pocisk. By dostał jeszcze, ale wpadłem w tego krzyka.
Jak jestem... Mhm. No właśnie też stałem w tym, nie wiedziałem, że jak on działa jeszcze, nie?
Nie przerwało strzelanie.
To jak on się pojawia, to musisz w niego napierdalać na full piździe z dystansu.
Tak jest plan. Tylko nie mogłem wcześniej, bo przed nim stało 10 chłopa, nie?
No wiem.
To ciężko go było ustrzelić.
Musisz celnie strzelać.
Oj, tak, tak. Plus jeden. Wcale się nie domyśliłem.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Gdzieś jakie kurwa my jesteśmy zgrane duo.
Mhm. Ty mi ich rzucasz na łeb, a ja im biję młotkiem. Wyjebanie zgrane duo, kurwa!
<laughs> No i wszedłeś kurwa pod celownik.
Ale mi wyjebałeś!
<laughs> Ups. Zdarza się na co.
No to często się zdarza akurat.
Emulator. Na szczęście w ostatniej chwili obróciłem celownik, żeby go nie strzelić.
Dobrze, tylko kurwa nie trafiłeś. Dostałeś kurwa kręt po oczu. W ostatniej chwili.
Tak.
Pierdalaj. Idzie emulator, nie strzelaj do niego. Widzisz, który to?
Tak.
To właśnie ten, co go prawie... Kurwa. Jebnął mnie. Ciekawe, czemu miałem tak mało HP, co?
No tak. Ten co go prawie.
Uważaj, drugi unik.
Kurwa. Myślałem, że ich dwóch strzelę z tego.
Nie strzelisz dwóch, masz zasięg na pół metra.
Ach.
My w tym tempie to dzisiaj do tego bossa nie dojdziemy, wiesz o tym.
No, co ty nie powiesz? No to będzie dłuższy stream po prostu i tyle, no. Krótka piła.
Nie dłuższy stream, bo ja jutro idę do roboty. Na szóstą, kurwa. Na 12 godzin.
Ja nie.
No to będziesz sam.
O kurwa, one tapem go zdjąłem, co jest?
Ale mu wyjebałeś.
Problem mamy, bo jak nam tu wyjdzie ten,
To ja się może podleczę sercem.
co się drze.
Kurwa no!
O kurwa.
Nauczysz się kiedyś, jak on wygląda?
Powiedział to, jak w niego strzeliłem.
Kurwa. Czemu ty coś musisz mówić zawsze? Bo każdym razem jest to samo. Uważaj!
To emulator? To emulator. Muszę się podleczyć.
O kurwa. Się zrespił na ryju. Ale mi wyjebał za pół HP.
Zależy.
Mi wyjebał za pół HP za sam fakt tego, że mi się zrespił na mordzie i krzyknął. Rozumiesz to?
<laughs> Kurwa, lagi jebane.
Właśnie widzę, mi się pojawiłeś, kurwa, jak Samara za plecami.
<laughs> Teraz jestem Samara, o.
<laughs>
Daj mi telewizor. O.
To idzie? Emulator. Nie strzelaj do niego, tylko proszę cię. Kurwa no!
Kurwa, <laughs> wyszedł mi pod celownik.
Pod dupę ci wszedł chyba.
No chciałem do tego typa z tyłu strzelić, a on mi pod celownik prosto wyskoczył.
To daj mi się nimi zająć, zanim zaczniesz napierdalać. Tam ci się nawet jeszcze nie ruszyli z miejsca.
Lag.
Coś znowu idzie, tylko nie wiem co jeszcze.
Emulator. U góry. O kurwa.
O kurwa.
Ród idzie.
Kurwa, czemu we mnie? Dobrze, że nie trafił. To zbiorę, jakbyśmy się mieli wyjebać. Kurwa, zajebałeś nam wszystkie te goblinki.
Ostatni pocisk.
Jakiś taki wolny coś. No chyba kawy nie wypił dzisiaj.
No może tak być.
Immolator gdzie?
U ciebie jest?
U ciebie jest z przodu, tam na samym końcu ostatni, nie?
U mnie jest.
Widzisz go?
Ja widzę. Mam nadzieję, że mi nie wejdzie pod celownik. Dobra.
Kurwa!
O kurwa.
Ale mi się przyfarciło.
Rucik.
Kurwa, oj.
Uważaj.
Myślałem, że zginę. Ja byłem pewien, że zginę, przysięgam.
To nie jest zginął.
Ale przeżyłem. Myślałem, że mnie pierdolnie, ale mi się na milimetr udało. To mi się 3 razy poszczęściło na
Laga mam.
tym życiu. Biegnę do ciebie.
Jak nie mogę, to przez nogę. Masz takie przysłowie?
Nie, nie znam.
No to czas poznać. He, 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 he. I takie suche żarty będą też na mówcach, moi drodzy widzowie, więc zapraszamy.
Tak, to zdecydowanie. Będzie tak i jeszcze gorzej, to mogę zagwarantować.
<laughs> Oj tak. O kurwa. <laughs> Widzisz to co ja?
Tak, widzę, to będziemy mieli... Aj.
Oj, oj, będzie, będzie. Ogień w piekarniku.
Będzie. Nie pamiętam takich rzeczy.
Dobra, gadaj z nią, jak to twój stream.
So, another seeks the root's counsel.
A, chyba coś ją aktywowałem z deczka. Ty masz tę cutscenkę, czy nie?
A, mam.
Closer, child.
No to git.
<gasps> It's you, the one who washed ashore. We see all things. We are the Root Mother, a vessel of wisdom through which the root speaks. What is it you seek? The founder,
To ty możesz wybierać, dobra, to git.
Mhm.
consumed by desperation and pride, now gone beyond this world, an unwitting harbinger of... Could it be? Has the hour come?
Harbinger? Myślałem, że to jest Harbinger.
Yes. Clearer it becomes.
A jak ty mówisz, że mamy to zrobić?
You seek to end the
Zostawić jednego i co?
Jednego małego po prostu zostawić przy życiu.
root, but the path is hidden.
No ale to wtedy oni będą przychodzić, bo też tak chyba raz kiedyś próbowaliśmy.
This vessel knows the road you seek. Help we must,
Już tak mi się wydaje.
Ale to jest na czas.
but not where ears can hear.
Aha, to koks.
They will come for us when
Z tego co pamiętam, to jest na czas.
No jest, tak.
bonds we break. Will you protect? Will you trust?
Musimy ją bronić, czyli
Prepare
No tak, tak.
to nie ma innej opcji.
yourself. They are coming.
Dobra, dawaj tę snajperkę, Grażyna.
Tak, 2 minuty. 2 minuty?
Zostaw jednego małego.
Ja nawet do nich nie strzelam.
Tylko że oni będą ją bić, nie? To ja nie wiem, jak ty chcesz, żeby go zostawić.
No ale oni mają fokusa na nas. Możemy na razie pierwszy raz to spróbować zrobić normalnie. Jak nie będzie szło, to wtedy. Zobaczymy, jak to będzie, nie?
Ja już swoje puściłem, więc teraz ty puść.
Ja puściłem jednego.
Następne.
Łuczniczka. Gdzie łuczniczki?
Idę łuczniczki.
Mówię, jakby się odwróciła do mnie.
O kurwa.
A, wyjebałeś się.
Ja leżę.
Jezu. Kurwa, nie strzelajcie nam do matki.
On ma jakieś HP? A, tam jest jej HP, dobra.
Ma. Dawaj, szybko.
Ej, myślałem, że to kiedyś było więcej czasu.
Mi się też tak wydawało. Kurwa.
Kurwa, ten mi tu podjechał na blisko. O! Sam ją pokonał, S.
Kurwa, zajebałem. A tobie co zostało?
Łuczniczka. Coś mi jebło.
The bonds begin to
30 sekund.
Kurwa, się odwróciłem do tego. Dobra. Może wystoisz to. Uważaj na łuczniczkę tylko.
Właśnie w tym problem.
Za tobą jest łuczniczka jak coś.
Wiem.
Idzie dwóch do matki, idą dwóch, ale nie zbiją jej, 15 sekund zostało. Chociaż może i... Dobra, wchodzi jeszcze czterech. Łuczniczka tu jest obok mnie, uważaj.
Kurwa! Nie mów mi aż tyle.
Kurwa.
Ja widzę mniej więcej, co się dzieje. Mów tylko, jak zacznę ją napierdalać na przykład.
Dobra, ale to...
To łuczniczkę i tego dużego.
No to teraz zostawiamy i po prostu łuczniczka jak przyjdzie, to ją walimy, a tego małego zostawiamy do końca.
Mhm. To dzięki dla widza, że się podzielił tą informacją. To w chuj ułatwia.
Topi. Bez kitu.
Tego mi zostaw, tego mi zostaw.
Tego na daleko co masz?
No, tego co mam koło mnie.
Dobra, leży.
Chodź tu, ps, ps. Czemu on idzie? To ty go kajtuj, kurwa. Bo się ze mną nie chce bawić.
Chodź tu. Ja on...
Kurwa.
Myślałem, że odpaliłem tą F-kę.
on. They weaken.
Jeszcze jedna łuczniczka jest, o kurwa.
Wiem, że jeszcze jedna, ale dwóch naraz nie zajebie.
No trochę zważywiłem teraz.
Nie mam cię jak podnieść nawet. Kurwa, nie strzelaj do niej.
Minuta została tylko. To może się uda.
Wiem, że minuta, ale... Ty kurwa. Chciałem go zajebać, bo zaczyna rzucać.
Gorfis idzie za tobą.
Wiem, widzę.
The bonds begin to slip. Don't falter.
Plecy masz?
Wiem. Jestem z każdej strony teraz. Kurwa! Skoczyłem przez tę łapkę jebaną, zamiast zrobić unik.
Matki chyba nie trafiła, więc jest git.
Teraz Gorfista jeszcze, żeby być w stanie wykajtować i będzie spoko.
Idzie.
Wiem, że idzie.
Dobra, on jest na mnie.
The bond.
Kurwa, trafił mnie.
Jeszcze łuczniczkę teraz.
Dwie łuczniczki.
No i chuj, przejebaliśmy. Bo strzela w matkę.
Dobrze, Gorfista zasłonił. Oj, tej nie zasłonił. Dobra, nie żyje.
I chuj. Nie dało się.
Kurwa, niby taki patent, ale ciężko to zrobić.
No ale z czego ty się wypierdalasz w ogóle?
<laughs> Do Gorfista mi jebnął.
No a to czemu cię jebnął?
Nie wiem, bo ma jakiś zwichnięty miecz.
To nie umiesz go unikać?
Oczywiście, że tak.
A, nic nie widzę.
Tylko chciałem być bliżej niego, żeby z fokusa nie zgubił, na matkę nie poszedł.
To nie musisz być bliżej niego, ważne, żeby szedł w twoją stronę.
Gorfista.
Gorfis jest mój.
Ja biorę łuczniczki. Dobra, idzie na ciebie, uważaj plecy. Uważaj, żeby on nie zabił tego małego.
No to tego nie obiecuję. Pierdolę mu właśnie, ale żyje. No kurwa, ma taki...
Oj, wyjebał się.
Ma za...
Kurwa.
Widzę.
Łuczniczkę dobi, łuczniczkę dobi. Ona malała.
Widzę.
Przywołaj sobie to małe. Aha, ty je wyjebałeś.
Nie mam.
Dobra, zabiję się. Weź Illuminator zbierz.
Kurwa, cicho! Kurwa! A już tych małych pierdolników się tu naszło teraz.
No, bez kitu. No to jest nie do zrobienia, jak on go będzie jebne ten Gorfis z tego.
Dlatego mówię, zamienimy się miejscami, ty weź tego pierwszego.
No ty gorfista weźmiesz, ja?
Ja wezmę golfista, bo ja z golfistą mogę tańczyć cały dzień.
<laughs> Coś jest zbugowane. Bo ławek nie ma.
Już drugi raz to.
Chyba, że ono już wie. O, tu jest dziura.
Czemu to nie...
Tu jest dziura? Zawsze była tam dziura?
Nie. Mhm. Dobra, wybierz któregoś z tego zostaw.
Dobra, mam jednego. Resztę zabijaj. Ten, co do mnie idzie, to jest mój.
Ty gdzie spierdalasz? Dobra, jest jedna? Dwa.
They weaken.
Dobra, jedna leży.
Druga leży. Dwie leżą.
Okay. Teraz przeżyj tego i będzie dobrze.
O kurwa, jak mnie zdaszowo, co jest?
Jak jesteś daleko, to podbiegam.
Chłop na połowie mapy był i nagle się kurwa zrespił koło mnie. Chyba, że na gorfistę.
Patrz, z której strony. Jest.
Do mnie idzie czy do ciebie?
Do mnie.
The bonds begin to slip. Don't falter.
Mam golfistę.
Łuczniczka mi zniknęła. Ej, co jest? Ej, nie wiem skąd na mnie strzeliła, ale dostałem.
Kurwa! Ty pizdo.
No i się respią te. 10 sekund.
Kurwa, nie mów mi takich rzeczy.
3. Udało się.
W ostatniej sekundzie, bo już podłazili do niej, nie?
Jest! No ale podnieś mnie, nie?
<laughs> Chuj z tobą. Sam to przeżyłem.
<laughs> Chłopcy lud zbiera. <laughs>
Bo nie wiem, które to ty. Czy te metalowe skrapy, czy...
Ja dupia. Ja nie wiem, z czego ja dostałem w ogóle. Stałem przy ścianie i nagle się wyjebałem, nie?
Co pierdolą ci pewnie.
A który poziom masz ulepszony ten? Hunting rifle'a?
Plus 5.
Snajperkę znaczy? Ja mam plus 6 S?
A ja mam młotek na plus 8. <laughs>
<laughs>
Kończymy na dzisiaj. Cześć.
Tak. <laughs> Nara.